Toshiba A T sto nie zachwyca finezyjną obudową czy materiałami. Jest to solidny tablet z dużym ekranem i bogatym wyposażeniem. Posiada pełnowymiarowe gniazda H D M I i U S B, a to rzadkość wśród tabletów. Do tego urządzenie ma czytnik kart pamięci i ekran, który pod względem jakości generowanego obrazu nie ustępuje najlepszym konstrukcjom. Toshiba to spory tablet nawet jak na konstrukcję z dziesięciocalowym ekranem. Waży siedemset pięćdziesiąt cztery gramy i jest wyraźnie grubszy od Samsunga Galaxy Tab dziesięć jeden. Oprócz standardowych przycisków do uruchamiania tabletu i regulacji głośności, do dyspozycji mamy dwa przełączniki do wyłączania lub włączania funkcji automatycznego obracania ekranu i blokowania systemu. Z prawej strony Toshiby A T sto znajdziemy gniazdo słuchawkowe i zasilające oraz długą klapkę, pod którą umieszczono gniazda, dzięki którym możemy między innymi podłączyć tablet do telewizora czy podpiąć do niego klawiaturę i mysz bez konieczności stosowania dodatkowych przejściówek. To jeden z nielicznych tabletów, który dodatkowo wyposażony jest w czytnik kart pamięci. Toshiba wykorzystuje platformę Nvidia Tegra dwa dwieście pięćdziesiąt z dwurdzeniowym procesorem o prędkości jeden gigaherc i tysiąc dwadzieścia cztery megabajty pamięci RAM. Taka konfiguracja pozwala na płynne odtwarzanie nawet zaawansowanych filmów H D oraz zapewnia odpowiednią wydajność w grach. Wśród zainstalowanych aplikacji znajdziemy również skrót do serwisu Nvidia Tegra Zone, gdzie znajdziemy gry zoptymalizowane na platformę Nvidia. Duży ekran i modem sieci bezprzewodowej to komponenty mocno zużywające energię akumulatora. W Toshibie przy maksymalnej jasności matrycy z włączonym Wi-Fi podczas odtwarzania filmu H D z YouTube bateria starczyła nam na cztery godziny i dwadzieścia minut. Dla porównania Asus Slider pracuje o godzinę dłużej, a Galaxy Tab dziesięć jeden o dwie godziny. Z wydajnością akumulatora nie jest jednak tak źle, gdyż skonfigurowany ta odpowiednio tablet potrafi pracować sześć siedem godzin, gdy przeglądamy na przykład strony internetowe. A T sto to wszechstronny i przede wszystkim solidny tablet. Pod względem wyposażenia bije na głowę topowe konstrukcje jak iPad dwa czy Samsung Galaxy Tab dziesięć jeden, a oferuje równie dobrej jakości ekran. Najważniejsze, że jest od nich dużo tańszy. Według nas to strzał w dziesiątkę.